Siema, witam z tej strony Ptakun. Zrobimy sobie dzisiaj taki pobieżny, ale zawsze taki kurs analizy fundamentalnej. Opowiemy sobie o najważniejszych wskaźnikach finansowych i o tym ogólnie, na co patrzeć na sprawozdaniach finansowych, plus wstępna selekcja spółki. Nie, będzie dziś konkretnie. Jest niedziela, więc mam czas i chce mi się, więc jedziemy. Wstępna selekcja. Czy R O E wynosi minimum piętnaście procent? R O E to jest, już wam mówię, co to jest R O E. Rentowność aktywów, które jest ważniejsze niż marż. Zwrot z kapitału własnego. W przedsiębiorczości wskaźnik rentowności oznaczający, jak wiele zysku udało się wygospodarować spółce z wniesionych kapitałów własnych. E, w polskich warunkach określa, ile groszy czystego zysku udało się osiągnąć spółce z jednej złotówki kapitałów własnych. Liczy się zysk za dany okres do stanu kapitałów własnych na początek danego okresu. Im wartość tego wskaźnika jest wyższa, tym korzystniejsza jest sytuacja firmy. Wyższa efektywność kapitału własnego wiąże się z możliwością uzyskania wyższej nadwyżki finansowej, a, za, a co za tym idzie wyższych dywidend. A u mnie dywidenda to jest podstawa. Czasem jednak ważniejsza jest wieloletnia stabilność rentowności, a niższa wartość, nie? Aniżeli nagła chwilowa wysoka wartość. Zależy to od branży i sytuacji firmy, okej. Jeżeli chodzi o tą wartość piętnastu procent, to powiem wam szczerze, w polskich warunkach to tych spółek nie ma aż tyle, żeby miały powyżej piętnastu, więc jak będzie powiedzmy czternaście, trzynaście, to też jeszcze można machnąć ręką i się przyjrzeć dokładniej. Czy K W A wynosi minimum pięćdziesiąt procent? I teraz tak, K W A. Kapitał własny w ogólnych aktywach. To jest taki wskaźnik, który był dość promowany w, w, książ-, w książkach Tobiasza Malińskiego, szczególnie w książce mm, Inwestowanie skoncentrowane na G P W. I najlepiej jak jest powyżej pięćdziesięciu procent. Po prostu dzielimy kapitał własny przez aktywa ogólne, tak? Czyli te, te długoterminowe, krótkoterminowe, czy obrotowe i te obrotowe i trwałe, <clears throat> zsumowane. I generalnie też jest dość mało spółek, które mają powyżej pięćdziesięciu procent. Ja osobiście na ten wskaźnik aż tak nie patrzę, no ale według niektórych jest on istotny. Czy są zyski chociaż od trzech ostatnich lat i my mówimy tutaj o zyskach oczywiście netto i operacyjnych. No myślę, że to jest takie minimum, żeby no trzy lata, żeby rzeczywiście spółka była dla nas interesująca. Czy jest dywidenda? I tu jest napisane w nawiasie, że niekoniecznie ta dywidenda. No dla mnie od jakiegoś czasu jednak ta dywidenda być musi, bądź powinno być tak, że najprawdopodobniej ta dywidenda będzie, na przykład jeżeli teraz mamy tą pandemię i przez ten rok jakaś spółka nie zapłaci tej dywidendy, ale przez ostatnie lata płaciła, no to dobra, okej, zapewne zapłaci znowu za rok.
Na przykład jest teraz taka spółka Votum, która nie wiadomo, czy teraz zapłaci, jeszcze się zastanawiają, no to można powiedzmy dać jej szansę. No i ciekawa i prosta branża. Pro, biznes musi być prosty, nudny, musi być popyt na produkty, musi być dobra dystrybucja tych produktów. No. Im trudniejszy, tym, tym no trudniej przeanalizować tę spółkę, tak jak mówił Warren Buffett, no nudna do porzegu i wtedy lepiej to zrozumiemy, będziemy mogli lepiej przewidzieć, co się stanie w przyszłości. Jak to wszystko nam tutaj pasuje, to przechodzimy do finansów, wchodzimy na raporty finansowe, czy tam prospekty emisyjne i sobie analizujemy te wszystkie rzeczy tutaj. Więc tak, aktywa, no wiadomo. I mamy tutaj lata, akurat tu zrobiłem tak dziwnie, bo w, w lewą stronę, ale dobra. No to wiadomo, musi rosnąć, rosnąć, rosnąć. Aktywa ogólne. Teraz tak, aktywa trwałe. To jest majątek zużywany przez spółkę w okresie dłuższym niż jeden rok. Oczywiście też powinno rosnąć. Zapasy to opowiemy sobie zaraz, bo to jest potrzebne do tych wskaźników tutaj. Aktywa obrotowe. Majątek zużywany przez spółkę w okresie krótszym niż jeden rok. Należności krótkoterminowe. I teraz tutaj warto patrzeć na pewne zależności. Wzrost należności krótkoterminowych jest korzystny, jeśli przychody ze sprzedaży rosną, ponieważ oznacza to, że spółka więcej sprzedaje, a tym samym więcej zarabia. Punkt drugi. Wzrost należności krótkoterminowych połączonych ze spadkiem sprzedaży jest niekorzystny, ponieważ spółka sprzedaje coraz mniej, a na pieniądze od odbiorców musi czekać coraz dłużej. Trzecia sytuacja. Również niekorzystny jest wzrost należności przy utrzymującym się jednakowym poziomie przychodów ze sprzedaży z tych samych powodów co w poprzednim punkcie. I uwaga, trzykrotny skok należności jest bardzo podejrzany, nie? Mogą być to jakieś manipulacje księgowe. Także porównajmy to sobie do przychodów. Tak, dlatego to sobie tak zaznaczyłem. E, teraz przychody ze sprzedaży oczywiście też rok do roku powinny rosnąć. Lub co najmniej pozostawać okresowo stabilne, a ich spadek nie wróży niczego dobrego. Przychody ze sprzedaży mówią o skuteczności spółki w sprzedawaniu swoich wyrobów, towarów i lub usług, a jednocześnie o tym, czy istnieje na nie popyt. Nagły skok przychodów jest podejrzany przy jednoczesnym niewielkim wzroście zysku netto, bo to oznacza niższą marżę. I też trzeba dokładnie sprawdzić, może czasem w raporcie znajdziemy odpowiedź. Jak nie, no to jest niedobrze. Zobowiązania krótkoterminowe i rezerwy to kapitał obcy, czyli pieniądze pochodzące z zewnątrz, na które spółka kupiła resztę majątku. Zobowiązaniami krótkoterminowymi są pieniądze, które spółka jest winna innym podmiotom, ale musi je zapłacić w terminie krótszym niż jeden rok. Dobrze. I krót, długoterminowe.
Są to pieniądze, które spółka jest winna innym podmiotom, ale spłaci je w terminie dłuższym niż jeden rok. I teraz tak, wartość zobowiązań długoterminowych nie powinna przekraczać wartości kapitału własnego. Na przykład przy wielkości kapitału własnego wynoszącym jeden milion złotych, wielkość zobowiązań nie powinna wynosić więcej niż ten jeden milion, tak? Yy, oczywiście mm, no też to powinno rosnąć pod warunkiem, że rosną przychody i zyski. Dobra, kapitał własny to ilość pieniędzy pochodzących z własnej kieszeni spółki, za które została zakupiona część aktywów odpowiadająca tej ilości. Wielkość kapitału własnego powinna z roku na rok rosnąć. Najprostszą zależnością, której powinniśmy wypatrywać, jest długoterminowy spadek wielkości zobowiązań długoterminowych oraz przyrost kapitału własnego. To jest bardzo korzystne. Dalej. Bądź chociaż, chociażby te zobowiązania wisiały w miejscu. Zysk operacyjny. Um, dowiesz się, czy spółka prowadzi opłacalną działalność operacyjną, do której w końcu została powołana. W długim terminie zysk ten powinien rosnąć, nie ma innej możliwości. I tyle. Jedziemy dalej. E, wartość brutto, no ona nie jest aż tak istotna, ale sobie ją tu wpisałem. W ogóle ten cały arkusz kalkulacyjny, no to no, projektowałem sobie dość długo, ale to tam potem o tym. Zysk netto oczywiście też bardzo ważny. E, powinien rosnąć, jeśli spada, oznacza to, że spółka źle zarządza kosztami, tak? To jest taka podstawa. Widać od razu yy, na pierwszy rzut oka, że coś jest z kosztami. Oczywistą sprawą jest, że zysk, net, zysk netto ze sprzedaży będzie niższy niż wielkość przychodów właśnie za sprawą ów kosztów. Nie powinien on jednak maleć. Można też często zauważyć stabilizację zysku netto na sprzedaży przy jednoczesnym wzroście przychodów, co też nie jest zadowalającą sytuacją. Wartości niematerialne i prawne to tam jest do, bardziej do wycen. Liczba akcji też jest do wycen. Dobra, to już jest dla mnie informacja. I teraz przechodzimy do wskaźników. Kapitał obrotowy netto to mamy tutaj. Jest to tak, kapitał pracujący, który równa się aktywa obrotowe minus zobowiązania krótkoterminowe. No będę trochę przynudzał, no ale trudno, jak ktoś komuś zależy na dobrych zyskach, musi to wiedzieć. Kapitał pracujący obrazuje ilość aktywów obrotowych. Jest finansowany kapitałem długoterminowym. W analizie finansowej za korzystne zjawisko przyjmuje się dodatnią wartość kapitału pracującego. Im wyższa jego wartość, tym bezpieczniejsze jest dane przedsiębiorstwo z punktu widzenia zachowania płynności, czyli wypłacalności. Należy jednak zauważyć, że zbyt wysoka wartość kapitału pracującego może świadczyć o nieefektywnym zarządzaniu przedsiębiorstwem, które wybierając bezpieczeństwo, rezygnuje z możliwości rozszerzenia działalności przy pomocy dodatkowych obcych źródeł finansowania. Ok. To mówiliśmy, to mówiliśmy. I teraz tak.
Cykl konwersji gotówki w dniach, rotacja zapasów, rotacja należności, zobowiązań. O tych wskaźnikach no, ja jeszcze nie widziałem filmu, który porusza temat cyklów. Nie widziałem, raz spotkałem się z tym wskaźnikiem w jakimś raporcie finansowym jakiejś spółki, co było dla mnie dużym plusem, bo zazwyczaj trzeba sobie to niestety samemu obliczyć w arkuszach, wpisywać to wszystko tu i... No ale to tak nawiasem. Zacznijmy tak. Jak ja tutaj mam należności, no to tu byśmy byli. Cykl należności. Równomierne utrzymywanie, wartość powyżej pięćdziesięciu jest niepokojąca, tak? Powinien być niższy niż cykl zobowiązań. I teraz jaki jest wzór na to, może tak jeszcze wam wspomnę. Należności ym, krótkoterminowe przez przychód ze sprzedaży razy trzysta sześćdziesiąt pięć. No chodzi tu oczywiście o dni, nie? Taki jest wzór. Dalej, cykl zobowiązań. I tak, im dłuższy jest to okres, tym większe korzyści dla spółki. Trzeba jednak pamiętać, że cykl zbyt długi może oznaczać problemy z regulowaniem zobowiązań przez spółkę, na przykład z powodu braku płynności, co może prowadzić do wzrostu kosztów z tytułu przeterminowanych płatności. W konsekwencji, a w konsekwencji skutkować może pogorszeniem relacji z kontrahentami. No i kto tak dokładnie to sprawdzi? My możemy to sprawdzić, stosując proste wzory. I tak, cykl zobowią- cykl zobowiązań i to mamy wzór. O. Przychód ze sprzedaży, przepraszam, zobowiązania krótkoterminowe przez przychód ze sprzedaży razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Taki jest wzór na to. I jeszcze mamy cykl zapasów. W przeciętnych warunkach wielkość tego wskaźnika wynosi trzydzieści do sześćdziesięciu dni, ale długość okresu cyklu zapasów istotnie może różnić się w zależności od branży. I mamy tutaj wzór B cztery, czyli zapasy przez um, przychody ze sprzedaży razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni. I teraz mamy jeszcze cykl konwersji gotówki, który jest wzorem ze wzorów tamtych poprzednich. <laughs> Wynika z zależności pomiędzy rotacją zapasów, ściągalnością należności i spłatą zobowiązań. I to jest tak, czas rotacji zapasów plus czas ściągalności należności minus czas spłaty zobowiązań. Taki jest wzór. I teraz tak, cykl konwersji gotówki pokazuje czas mierzony w dniach, oczywiście, na jakim mrożona jest gotówka w operacyjnych aktywach obrotowych. To ilość dni pomiędzy zapłatą za zakupiony towar u dostawcy, a otrzymaniem, a otrzymaniem zapłaty za ten towar po sprzedaży klientowi. Wiadomo, często jest tak, że są faktury nieopłacone, no wiecie, o co chodzi, niektórzy, niektórzy z Was na pewno wiedzą. To jest bardzo ważny wskaźnik dla zarządzających spółką. Firma, która jest w stanie skrócić cykl konwersji gotówki, może zarabiać przy niezmienionym zapotrzebowaniu na kapitał szybciej, a więc i więcej. Posiadanie ujemnego cyklu yy, powstaje on wówczas, gdy spółka, zamawiając towary, jest w stanie szybciej je sprzedać i otrzymać zapłatę, niż wynosi czas zapłaty za te towary dostawcom. Ciekawy temat. Wówczas cały biznes można rozszerzać bez wnoszenia zapotrzebowania na dodatkowy kapitał obrotowy. Wartość bezpieczna mniejsza bądź równa sześćdziesiąt. No.
Trochę bardziej rozbudowane. I teraz marże. Stosunek zysku ze sprzedaży do ceny sprzedaży. Zysk to różnica między ceną sprzedaży a kosztem pozyskania towaru. Marża operacyjna powinna być wyższa niż marża zysku netto. To musimy zapamiętać. Ehm, marża na sprzedaży ważniejsza niż marża operacyjna. Zdrowie wielkości to tak. Na sprzedaży wyższa od operacyjnej, a operacyjna wyższa niż ta od y, marży zysku. Najlepiej powyżej dziesięciu procent wszystkie marże, nie? To jest taki mi-, mi-, minimalny wymóg według mnie. Płynność bieżąca. To mamy tutaj i tutaj, nie wiem, zrobiłem sobie, widzę dwa opisy, nie wiem po cholerę. <laughs> Weźmiemy ten krótszy. Najlepiej jak jest półtora do trzech. Wskaźnik bieżącej płynności finansowej informuje o zdolności przedsiębiorstwa do regulowania zobowiązań w oparciu o aktywa obrotowe. Jest to podstawowy wskaźnik płynności finansowej. Ukazuje stopień pokrycia zobowiązań bieżących aktywami obrotowymi. Przyjęte przez banki i podawana w literaturze jego wzorcowa wartość mieści się w przedziale jeden przecinek trzy do dwóch, ale czasem trójka też jest pożądana. Zarówno zbyt wysoka, jak i zbyt niska wartość tego wskaźnika wywołuje negatywne konsekwencje dla przedsiębiorstwa. Niski poziom wskaźnika może oznaczać, iż firma ma lub w najbliższej przyszłości będzie miała kłopoty z terminowym regulowaniem zobowiązań. Z drugiej strony zbyt wysoka jego wartość świadczy o tym, że przedsiębiorstwo niepotrzebnie przechowuje zbyt dużo środków finansowych, czyli cykają się inwestować, <laughs> które mogłyby wykorzystać na inwestycje, no i utrzymuje nadmierne zapasy lub posiada trudno ściągalne należności. Dobra. Zadłużenie kapitał własny, no to to akurat na to, a nie, mam tutaj. No to poniżej dwudziestu procent do dwudziestu pięciu procent. Ten wskaźnik raczej rzadko jest stosowany. Kapitał własny, aktywa trwałe. To jest też mniej znany, to nie będę go opisywał. I teraz tak, przepływy pieniężne z działalności operacyjnej, inwestycyjnej, finansowej, to tutaj patrzymy na zależności między tymi trzema. Jeżeli chodzi o działalność operacyjną, dobrze jest, jeśli wartość przepływów działalności operacyjnej jest zbliżona do wielkości zysku netto, tak? Czyli mamy kolejną zależność. Na przykład zysk netto jeden tysiąc złotych, przepływy operacyjne jakieś osiemset złotych. No wiadomo, to będą wartości w milionach, ale to taki przykład procentowy. Zysk netto dziesięć milionów, przepływy operacyjne siedem milionów. Niedopuszczana jest jedna z poniższych przykładowych sytuacji. Zysk netto sto milionów złotych, przepływy operacyjne zero. Zysk netto pięćdziesiąt milionów, przepływy operacyjne dziesięć złotych. <laughs> No, no nie wiem, czemu to jest dziesięć złotych napisane, pewnie miało być milionów. <clears throat> Zysk zysk netto trzydzieści milionów złotych, przepływy są ujemne po prostu, minus dwadzieścia. Jeżeli przepływy operacyjne są dwa razy i więcej wyższe od zysku netto, to jest to podejrzane, trzeba zobaczyć dokładniej, czy nie ma jakichś tam jaj, manipulacji i tak dalej. Chociaż zazwyczaj typowy inwestor indywidualny jak ja czy ty, no nie będzie w stanie tego sprawdzić. Jest to dla nas po prostu dziwne i trzeba dalej drążyć jak detektyw w tych wszystkich <laughs> raportach.
Ale to nie koniec, jeżeli chodzi o... bo tu mamy tylko zależność operacyjnego do zysku netto, a teraz powiemy, jaka jest zależność między tymi trzema. Przepływy. I teraz tak. Jeżeli wszystkie są dodatnie, to jest najlepsza sytuacja. Wpływy większe niż wypływy, wysoka skuteczność ściągalności spółki, sygnał goradzenia, gromadzenia kasy, ja to mam literówkę, na zakup aktywów, nowych inwestycji, działań rozwojowych, czyli silna kondycja finansowa, wysoka płynność, pozytywnie bardzo plus. Jeżeli mamy sytuację plus, minus, minus, czyli dodatnie przepływy pieniężne w operacyjnej, charakterystyczne dla firm rozwijających się, inwestujących, pożądane przez inwestorów. Czyli na minusie będą przepływy działalności inwestycyjnej i finansowej, tak? Sytuacja plus, plus, minus. Dodatnie przepływy ze sprzedaży produktów i usług. Większe wpływy niż wydatki z działalności inwestycyjnej, wpływy przeznaczane na spłatę zadłużenia, może na zakup aktywów. Też generalnie pozytywne. Plus, minus, plus. Realizacja nowych inwestycji poprzez przeznaczanie dochodów z działalności operacyjnej i finansowej. I teraz tak, sygnalizuje rozwój i trzeba zwrócić uwagę na rentowność inwestycji i ocenić, czy mogą wygenerować zyski w przyszłości. Czyli znowu możemy się troszkę pobawić w detektywa. Minus, plus, plus. I tu już jest problem. Niska skuteczność ściągalności należności lub ponoszone straty w działalności operacyjnej, czyli tej podstawowej. Należy sprawdzić w bilansie, czy spółka wypracowała zysk. Jeżeli, jeżeli tak, to ujemne przepływy mówią, że należności nie wpłynęły na konto spółki. Jeżeli poniosło stratę, spółka, jeżeli poniosła stratę, to oznacza to niską rentowność i nieopłacalność działalności podstawowej. Czyli znów musimy to wszystko sobie porównać. Powód to przejściowy lub ciągły spadek sprzedaży. Należy obserwować dynamikę zmian przychodów, że sprzedaży jest to wynik średni. Może coś się popieprzyło, wiecie, konkurencja i tak dalej. Czy pandemia jak teraz. <laughs> Minus, minus, plus. Ujemność działalności podstawowej i inwestycyjnej. Są to niestety nieudane inwestycje i niska ściągalność należności, niska sprzedaż i płynność jest zagrożona. Minus, plus, minus. Pokrywa ujemne przepływy z operacyjnej i finansowej dochodami pochodzącymi z inwestycji. Niska efektywność za, y, zarządzania, brak rentowności, wysokie koszta finansowe, możliwe, że spółka pożycza drogi pieniądz, ocena jest negatywna. Jeżeli mamy trzy minusy, no to prawdopodobnie jest to upadłość. Ja to od razu taką spółkę skreślam, nie tracę czasu na dalsze analizowanie. Dalej. Cash flow operacyjny. Blisko stówy lub wyżej.
Ile fizycznie pieniędzy zostaje z przepływów operacyjnych? Mamy jeszcze wskaźnik Capital Gearing, stosunek kapitałów obcych do własnych. Wskaźnik silnie skorelowany z całkowitym zadłużeniem obrazuje stosunek zobowiązań do kapitałów własnych. Wartość wskaźnika równa jeden oznacza, że spółka posiada tyle samo, ile jest winna innym, a więc bilans jest zerowy. Im wartość wskaźnika niższa, od zera do jeden, tym lepsza struktura kapitału. Przy wartości pół spółka posiada dwa razy więcej niż jest winna innym. Wartości większe niż jeden oznaczają stan alarmowy. Dopóki koniunktura będzie sprzyjać, wartość powyżej jeden nie przeszkadza zarabiać, a nawet to może pomagać. Mówimy tu oczywiście o dźwigni finansowej. Jednak gdy koniunktura się pogorszy, spółki z wysokim C G odczytują znacznie bardziej niż te, odczują to znacznie bardziej niż te z niewielkim, nie? Od jeden do półtora, capital gearing. No i ogólne zadłużenie to jest też sobie taki podstawowy wskaźnik zero przecinek pięć albo mniej. Chociaż mówi się, że do zero przecinek siedem może być w przypadku banków czy firm ubezpieczeniowych. Czyli tak, wysokie poziomy wskaźnika powyżej pół, zero przecinek pięć oznaczają duży udział długu w działalności firmy i przez to ryzyko nawet bankructwa w wypadku pogorszenia się koniunktury. Niskie poziomy wskaźnika świadczą natomiast o sile finansowej firmy i tym, że potrafi sama finansować swoją działalność i majątek. No i to tyle. To są takie najważniejsze wskaźniki. No to musimy, musimy to na spokojnie sobie przeanalizować. Kiedy już stwierdzimy oczywiście, że spółka ma fajną działalność i nic tam nie jest spieprzone w innych kwestiach. Akcjonariat musi być sensowny. Strona y, z działem relacje inwestorskie no, powinna być dobrze zrobiona. Nie może być tak, że jakiś link nie działa, że nie idzie sprawdzić na przykład biografii jakiegoś członka zarządu czy prezesa. Jak wchodzimy, klikamy w jego na przykład imię, nazwisko, to powinien być link do portalu, do profilu na LinkedIn, żeby zobaczyć, jaka była przeszłość tego człowieka, jakie ma doświadczenie bieżące i z przeszłości. Jeżeli chodzi o... Ja mam taki dział jak wyceny na tym swoim arkuszu kalkulacyjnym, metoda szwajcarska, Simonsa i tam D C F. No ja już generalnie z tego nie korzystam. Wchodzę sobie po prostu na Guru Focus, wpisuję sobie nazwę W A R, czyli Warszawski Indeks Giełdowy, dwukropek i ticker polskiej spółki i mi wychodzi. Już tutaj mam taką tabelkę wielu różnych wycen, tak? I dla mnie dużym plusem jest, jeżeli mamy tutaj cenę bieżącą spółki. Yy, przynajmniej dwie wyceny są powyżej, a tu mam aż trzy w przypadku P G N I K. To dla mnie to jest yy, no dobry sygnał, że jest ta spółka jednak niedowartościowana, tak? Bo nie tylko w D C F-ie, ale jeszcze wartość księgowa, liczba Grahama i takie tam inne. Więc już tego nie używam. I teraz tak, jest coś takiego jak Altman. Um, Z score Altmana, wskaźnik Altmana. Um, Mówi on o szansie bankructwa firmy na podstawie tam wzorów. I wskaźnik nie nadaje się do małych spółek oraz startupów. No generalnie ja sobie go utworzyłem jeszcze, jak nie było go na stronie fundamentalna kropka net, ale teraz już to jest, więc jak sobie wchodzę na fundamentalną net, na przykład na Votum, które teraz chcę badać, to mamy tu ryzyko bankructwa, jest zerowe, bo Z score Altmana wynosi powyżej dziesięciu, więc tu nie ma o czym się martwić, więc z tego już też nie korzystam. Oczywiście ważny wskaźnik, trzeba na niego patrzeć, nie? No i tu mam punkty long terma, no to, to nie będę mówił o, no jak to się mówi, o metodologii dobierania spółek innych autorów. Punkty Fishera, no to wiadomo, Philip Fisher. Też nie będę tego omawiał, bo to ten film musiałby trwać kurwa pięć godzin. Poza tym te punkty są takie, że no to trzeba by było naprawdę już rozmawiać z kierownictwem firmy, z pracownikami firmy. No, więc to też pominę. No, dodam może jeszcze tak, jeżeli chodzi o te punkty long terma, no to warto zwrócić uwagę na niski free float, czy akcjonariat jest stabilny, tak? No ale nie mówię, nie chcę tu kopiować jego tutaj metodologii, więc pominę to. Ale opiszemy to. <laughs> Prospekt emisyjny i sprawozdanie. Jak to analizować, nie? Dane o emitencie, działalność emitenta spółki. Patrzymy, jaka jest historia, profil działalności, wiadomo. Jaka jest branża, czy występuje sezonowość branży, nie? Czy teraz jest moda na tą branżę, jak na przykład teraz mamy te biotechy i gaming. Otoczenie prawne jakie jest, bo jak prawo się zmieni, może spółka dostać po dupie. Jakie są rynki zbytu, jaka jest konkurencja. Czy jest ta przewaga konkurencyjna, to już trzeba sobie na spokojnie przeczytać i wywnioskować. Członkowie zarządu i rady nadzorczej. Jaka jest ich historia, czyli to, co mówiłem, w relacjach inwestorskich musi być link, LinkedIn, jakie jest wykształcenie, wynagrodzenia, średnio na lepiej sto tysięcy złotych na miesiąc, to tam kiedyś to spisywałem z jakiejś książki, chyba nie pamiętam. Jakie są czynniki ryzyka, chociaż zazwyczaj nie ma sensu tego czytać, no bo <laughs> no chyba, że jakieś są bardzo nietypowe, nie? Prognozy finansowe. Jakie są prognozy, czy spółka wywiązała się z poprzednich prognoz i w jakim stopniu? Chociaż większość spółek to raczej boi się dawać prognozy niestety. Aneks jak jest, no to wiadomo, jakieś tam dopiski, dane o emisji, jeżeli mówimy o prospekcie emisyjnym. List do prezesa, to jest ważna rzecz. Z listu powinno wynikać, czy zarząd dotrzymał słowa w swych planach i czy prezes przyznaje się otwarcie do porażek, które występowały. Bo jak coś tam się, wiecie, tak, tak słodzi tylko, unika się problemów, to jest też nie, nie jest okej, nie?
Opinia audytora, wyniki wiadomo. I jeżeli chodzi o prezesa. I teraz tak. Udziały prezesa i zarządu w akcjach. Jeżeli, jeśli prezes ma większościowy udział w akcjach, a pozostałe osoby z zarządu również mają powyżej pięciu procent, oznacza to, że firma jest ich majątkiem. Tak więc akcje są dla nich wartościowe. Nie należy więc się dziwić, że posiadający spore udziały prezesi starają się podnosić wartość ów akcji. Jeśli firmą zarządzi prezes, który nie ma dużego udziału, może przy-, możemy przypuszczać, że niespecjalnie zależy mu na rozwoju firmy. Oczywiście nie musi tak być, ale sprzedaż akcji przez prezesa powinna być jednoznacznym sygnałem, że nie wierzą w perspektywy firmy. Oczywiście prezes może szukać osobnych drzwi do skarbca. Sowite wynagrodzenia mogą też być sygnałem ostrzegawczym. Jeśli prezes bierze dziesięć procent zysku netto do swojej kieszeni, oznacza to, że nie, na-, nie zależy mu na rozwoju firmy. Okej. I inne rzeczy. Czy spółka posiada własne pakiety akcji? Czy w akcjonariacie są T F I lub i O F E? Też ważna rzecz. Opinie ludzi na forach, portalach na temat spółki. Warto sobie wejść na forum bankiera, czy... bo czasem tam ludzie piszą o czymś, co może zupełnie zmienić naszą decyzję, bo nie było to ujęte gdzieś tam w raportach, wiecie, a w bankierze są różne rzeczy, czasem <laughs> bankier jest dobrym antywskaźnikiem. Czy spółka planuje zrobić emisję w obligacjach? Jeżeli spółka jest starsza, to korzystniejsza jest emisja obligacji, aniżeli nowych akcji, ponieważ rozwadnia się udział akcjonariuszy. Emisja akcji może być korzystna, ale to zależy od przypadku. No to nie będę tu już wnikał. No i czy wypłaca dywidendę, nie? I czy robi to minimum od dwóch lat, no to powinien sobie poprawić trzech lat, czterech. Czy wysokość dywidendy znacząco się nie zmienia co roku? Czy rośnie powoli co roku? Nie? No powinna powoli rosnąć, ale nie za bardzo. No punkty Fishera to tam już trzeba yy, przeczytać książkę. Zapoznać się z ogólnymi info i produktami na stronie spółki. Model biznesowy, info branżowe, prezentacje, wywiady z prezesem, jeżeli to jest dostępne, czytać, oglądać, czytać na YouTubie. Relacje inwestorskie to mówiłem, musi być to przejrzyste, dobrze napisane, nie może być kurwa pustych linków. Analiza techniczna, no i jeżeli chodzi o analizę techniczną, wykres dzienny służy do precyzyjnego wejścia w spółkę, tygodniowy pokazuje ogólne tendencje wzrostów lub spadków. Dobrze stosować oczywiście wsparcie, opór, zniesienie FIBO, podstawowe formacje cenowe, tam świecowe, srata tata. I tutaj tego nie napisałem, ale wspomnę teraz. Wolumen, jak jest dostępny, wolumen, patrzeć na wolumen, e, na pinbary, na tym, na konsolidację, czy są jakieś akumulacje, dystrybucje, na to trzeba patrzeć. Wolumen jest bardzo ważny.
Ale o woluminie mówiłem w innym filmie, więc nie ma problemu. Tu jeszcze jest o New Connect, ale ja nie inwestuję w New Connect, więc to pomijam. Dywidenda, no to to obliczanie dywidendy to jest dla mnie. I warto sobie zrobić jeszcze taką osobną tabelkę, jak chcemy sobie inwestować. Kontrola ryzyka, nie? Jaki jest najgorszy przypadek, co może się najgorszego stać, jak kupimy daną spółkę, na lepszy i prawdopodobny scenariusz. Mocne strony i szanse spółki, słabe strony i zagrożenia spółki. No, warto sobie takie rzeczy notować w jakimś dzienniczku, jak prowadzimy, fajnie, fajnie prowadzić taki dzienniczek. Pisać sobie dokładnie, kiedy wyszliśmy, jaka to była data, za ile, nie? To wiadomo. Dobra. Film trochę trwa. Mam nadzieję, że coś z tego wyniesiecie dla siebie. Mam nadzieję, że zrobicie notatki. Połączycie te wszystkie rzeczy. I wtedy kupujemy spółkę. Nie na kurwa pół, pół roku. No tylko trochę dłużej. Rok, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, dwadzieścia, kurwa, pięćdziesiąt lat. Jeżeli płaci dywidendę od minimum trzech lat, im więcej, tym lepiej. I trzymamy. I bierzemy sobie, kurwa, dywidendę. I robimy sobie drugie dochody. No. A jak coś jest nie tak, to jeszcze mam taki fajny plik, który nazywa się um, Procedury inwestowania, ale to już może w innym odcinku. Kiedy najlepiej wyjść ze spółki. Dobra. Kiedy sprzedać akcje. Dobra. To tyle. Dzięki. Siema.